Witam Was serdecznie, ja jestem Rolnik Szuka, a to jest taka skrótowa prezentacja tego sprzętu Hardi Commander trzy tysiące dwieście. Jest to nowy, używany nabytek w tym gospodarstwie. Pierwszy sezon będę nim pracował, więc zapewne wiele o nim nie powiem, ale jest kilka kwestii, które chciałbym podjąć a propos tego sprzętu. Okej, podjeżdżamy sprzęciorem. Aha. Odblokować zaczep, inaczej nam się nie opuści hak. To jest sworzeń. Sworzeń blokujący. No i teraz kilka słów o Hardi. Doszły mnie słuchy, że niektórzy boją się korzystać z hitcha w takim Zetorze na przykład, czy gdzieś polskich Ursusach, ze względu na to, że, że potrafi się taki zaczep opuścić. A instrukcja wyraźnie mówi, żeby podczas pracy pracować z podniesionymi ramionami. Wtedy jesteśmy bezpieczni, bo jednak te cięgła cały czas podtrzymują zaczep. Hardi Commander trzy tysiące dwieście, wiadomo jak to przy używanym. No, szukaliśmy generalnie Hardiego, no trafił się taki Commander, pojemność około tej, której szukaliśmy, nawet trochę więcej, no ale trzy tysiące dwieście to jest najmniejszy model z serii tak naprawdę produkowanej w tych latach mniej więcej dwa tysiące szóstym, bo ten model jest z dwa tysiące szóstego roku. Kolejny był cztery tysiące czterysta litrów i siedem tysięcy litrów. Belki też występowały chyba w trzech czy czterech rodzajach, to jest belka Delta, od osiemnastu do dwudziestu ośmiu metrów była produkowana, tutaj jest dwadzieścia siedem metrów szerokości. Tak, wyczerpałem wszystko na jednym ujęciu. <laughs> Już jak tu stoję, to o, płyn, zalany płynem jest na zimę. E, to już my robiliśmy. Baliśmy się, że... Czy bałem się, że nie pospuszczam wszystkiego tak naprawdę z tych wszystkich przewodów i postanowiłem zalać go płynem. E, ale jeśli chodzi o rozwadniacz, to w sumie mam pytanie do widzów. E, ja tutaj nie jestem jeszcze w stanie dużo powiedzieć, ale czy jest tutaj jakaś regulacja, możliwość regulacji ciśnienia napływu i mieszania? Bo no, udało mi się uruchomić tutaj mieszanie, spuszczanie, napełnianie rozwadniacza, ale, ale, ale temat taki, że czy jest jakaś po prostu regulacja przepływu na to, żeby on jeszcze, jeszcze pod większym ciśnieniem tutaj ro-, rozpuszczał te środki. Tak jak mówiłem wcześniej, na pewno nie będzie to szczegółowa prezentacja, bo no za dużo po prostu nie wiem, jeszcze, jeszcze takiego przeglądu konkretnego nie robiłem, w nim nie próbowałem wszystkich funkcji, no ale na pewno tutaj dźwignia, którą wybieramy, skąd ma ciecz być pobierana, dokąd ma być prowadzona, także to w miarę logicznie jest rozrysowane na, na tych piktogramach. Tutaj filtr ssawny, który łatwo czyścić zaworem, jak się go odkręca, to nawet z pełnym zbiornikiem możemy to robić, nic nam się tutaj nie zaleje, bo od, od, odcinany jest dopływ cieczy. Jakieś schowki. No i, i zetor się pojawia, <laughs> bo to będzie ciągnik, który, który będzie pracował z tą maszyną na zmianę z Claasem, prawdopodobnie Arionem, ale jednak chciałbym popróbować takim Zetorem, jeśli ktoś ma doświadczenie e, takich trzech tysięcy dwustu litrów z tego typu ciągnikiem, to jestem ciekaw opinii, jak to się sprawdza. Nie ma górzystych terenów, więc powinien sobie poradzić. Jeśli chodzi o udźwig tutaj zaczepu, no to na hitchu tutaj może być piętnaście kilonewtonów, czyli około tysiąc pięćset kilogramów można spokojnie zaczepiać na tylny hitch. Tutaj przy pustym zbiorniku ze specyfikacji wynika, że obciążenie na zaczep tego opryskiwacza to jest pięćset około osiemdziesiąt kilogramów, więc liczę, że tutaj zatankowany do pełna nie przekroczy mi tej półtorej tony, chociaż nie wiem, w sumie trzeba by to sprawdzić. O, tutaj jest taki temat. Też jest filtr, jest myjka, można sobie opryskiwacz opłukać, hamulec i postojowy można zaciągnąć. No, tu jest po prostu schowek na opryski. Gdy okazało się, że trzeba przyprowadzić ten opryskiwacz na kołach ciągnikiem, no zacząłem rozmyślać na temat zaczepu i ucha, które tutaj jest, i okazało się, że otwór tutaj jest pięćdziesiąt, czyli ucho przystosowane pod zaczepy hitch i zaczepy piton fix. W klasie niestety nie ma belki polowej, nie ma tego zaczepu piton fix oraz hitcha. No i była zagwozdka, czy ten, ta pięćdziesiątka wejdzie nam w zaczep transportowy, ten górny, gdzie przystosowany jest oczywiście do ucha czterdzieści w środku. No udało się, choć nie powinno się tego tak agregować, daleko nie jechaliśmy, więc, więc sobie na to pozwoliłem.
No i zaczęło się w ogóle właśnie rozmyślanie nad tymi zaczepami. I, i ja pamiętam, że wielu e, przez cały mój okres gdzieś tam nagrywania filmów e, pojawiały się takie przypadki, że chciały jakby taki materiał o zaczepach. No ale materiał o zaczepach jakby jak sam z siebie nie wydawał się zbyt ciekawy. A teraz, gdy wszedłem w temat, w w w kropka sklep kropka zaczepy dwadzieścia cztery kropka p l mnie wsparł i, i nawet przywiózł mi na, na pokazanie kilka zaczepów, żebym, żebym zrozumiał, o co chodzi w tych zaczepach tak naprawdę. Także teraz te zaczepy Wam pokażemy i opowiemy troszeczkę, o co chodzi z nimi i odpowiednim łączeniem każdego z każdym. Ja sobie, o, będę sobie tu nie podpinał. No wiesz, no każdy kupuje, kupuje jakiś sprzęt, czy nowy, czy używany, ciągniki ma stare, nie wie jak podczepić. Eee, tych zaczepów w sumie jest, różnych możliwości jest. I teraz kupisz taką używkę, takiego Hardiego i się okazuje, że, że jest problem, nie? I, i teraz na tym hitchu też nie wiem, czy będzie ciekawie, pewnie nieciekawie będzie w przypadku Zetora, bo bardzo głęboko jest ten zaczep i skręt też jest słaby, jeśli chodzi o, o jakieś zawrotki, nie? To uderza tutaj. Nie wiem, trzeba będzie to skrócić. W ogóle to wszystko trzeba dopracować. Tak, dlatego nie jest to, to szczegółowa... Nagrywasz wszystko? Jeśli to, dlatego nie jest to szczegółowa prezentacja, bo tu jest parę rzeczy do dopracowania, tak? Ten przewód jest, słuchajcie, od świateł roboczych belki. Są założone ledy na belce, z tym, że z czterech działa jeden. I, i to jest przewód zasilający. Ja doszedłem po, po, po tej całej wiązce do samego tyłu. Ale no to się zrobi, podłączy, będzie ładny włącznik i wszystko będzie dobrze działać. Ale to do konkretów teraz, do konkretów. O czym miałem mówić teraz? O, jakby ktoś chciał zapinać na to przedłużenie, no ja ci pokażę to przedłużenie. Poza Zetor ma, to jest na przykład zepsuta obrysówka od Hardiego. Ale w miejsce niej będzie zamontowany po prostu L E D doświetlający e, belkę. Bo to jest z tyłu obrysówka i ona nie jest tam potrzebna. Z przodu są obrysówki, to wystarczy. Tam będzie lepsze miejsce na L E D a. A dlatego się zepsuły, bo były w złych miejscach pomontowane. Wczoraj czy przedwczoraj, niedawno to w każdym razie było, pytałaś się, do czego ten zaczep, takie to przedłużenie, ci powiedziałem, że do Zetora. No gdzie to leży? Kurna, już chodzę. Aha, dobra. No jest, kurna. Idziemy tam. Operator. O, i wielu z Was ma to cały czas założone, jest to belka rolnicza i tutaj można by podpiąć oczywiście Hardiego. Byłoby to lepiej dla skrętu, większy skręt byśmy osiągnęli, ale to ma udźwigu tylko sześć kilonewtonów. Czyli około sześćset kilogramów tylko możemy dźwigać na tym, czyli tak naprawdę pusty opryskiwacz możemy sobie przeciągnąć, bo tam pięćset osiemdziesiąt kilogramów około nacisku na, przy pustym zbiorniku. No ale jak zatankujemy, no to będzie już za dużo. No i to, to, to nie jest tak wytrzymałe, że można było z tego korzystać i tyle.
Nieszczegółowo. Tu amortyzowane zawieszenie, jeszcze to można powiedzieć. To proszę, to jest tajne. <laughs> To jest tajne, tego nie wolno nagrywać. Jest napisane wszystko, co powinno być zawarte, prawda, w punktach, w tym materiale. To później będę miał wyrzuty sumienia, że o czymś nie powiedziałem. Wiesz, ile to waży? <laughs> Chłopie. No i zostały same lekkie. Mój tata by powiedział, że takie, takie lekkie rzeczy to on w młodości przy zegarku nosił. <laughs> Zawsze tak mówi. No dobra, arsenał. A, jeszcze tamte dwa. Panie, też nagrywasz. Transport dostarczony. Odezwałem się do producenta V-Orlandii i tak oto na moim podwórku znalazł się szereg zaczepów. Powiem Wam co do czego. Oni są generalnie dystrybutorem właśnie w Polsce. Tutaj większość jest V-Orlandii, ale mają sklep, o którym mówiłem, ten sklep zaczepy dwadzieścia cztery kropka p l, w którym sprzedają naprawdę wszelkie możliwości i, i są szpecami w swoim fachu, bo możliwości jest naprawdę dużo zaczepów. To są takie, takie ilości konfiguracji, że, że się w głowie nie mieści i do każdego ciągnika naprawdę trzeba podejść indywidualnie, żeby, żeby to dopasować. Tutaj mamy taką ramę nośną do Fast Tracka. Tam do serii pierwszej, drugiej, trzeciej te ramy robią. To muszą być bardzo wytrzymałe ramy, wiadomo jaki Fast Track jest szybki. Tutaj te zielone, no to ogólnie do serii John Deere'ów, szóstki, siódemki, do R-ek robią szersze ramy. Się dowiedziałem, że R-ki mają w ogóle szerszy rozstaw. Kupimy u nich całość i jaki zaczep chcemy, czy to automat, czy manual, czy tą płytę adaptacyjną, która tutaj widzimy ma nośność cztery tysiące kilogramów. U nich generalnie ramy i te płyty adaptacyjne mają zawsze cztery tysiące kilogramów nośności, gdzie gdzieś tam u konkurencji zwykle są to trzy tony, oni robią czterotonową wytrzymałość. Także tutaj rama tak zwana długa z piton fixem, czyli zintegrowany razem piton fix, na który możemy sobie podczepiać ucho pięćdziesiątkę.
Tutaj rama e, też długa, ale już bez piton fixa. Możemy sobie spokojnie w taką ramę wsunąć zaczep piton fix, który mamy tam i po prostu też, też korzystać z piton fixa, nie mając go na stałe. Możemy wtedy sobie na przykład do jednej maszyny stosować piton fixa, wysunąć go i wsunąć kulowy, który za chwilę. Krótka rama. No tutaj już jest problem, jeśli chcielibyśmy korzystać z dolnego zaczepu wsuwanego, bo no ta rama jest krótka, służy tylko do zaczepu transportowego górnego. I teraz mamy zaczep kulowy, czyli to, co e, sprzedaje się podobno teraz e, najlepiej. Największe zainteresowanie tym jest. Ja jako e, osoba, która wcześniej nie korzystała tak naprawdę z hitcha, nie korzystała z piton fixa, o kuli nawet nie pomyślałem. No to teraz e, już wiem i śmiało mogę stwierdzić, nie korzystając w sumie jeszcze z takiej kuli, że to jest najbardziej komfortowe rozwiązanie przy, zarówno przy podpinaniu, jak i przy ogólnie komforcie prowadzenia się takiego zestawu. Jeśli ktoś nie wie, jak to wygląda, no to po prostu kula K osiemdziesiąt, na którą zakładamy takie ucho też w postaci zaokrąglonej. Blokujemy tutaj sworzniem, żeby nam się to wszystko nie otworzyło. No i e, ciągniemy maszynę bez żadnych luzów. Jak przyjechał do mnie ten zaczep, to od razu zapytałem się, po co ta gąbka? I Was pewnie też to interesuje. A jest to taki uszczelniacz, słuchajcie, bo gdy mamy to sprzężone i smarujemy sobie, od spodu mamy, od spodu mamy kalamitkę, która wyrzuca smar tutaj. Ten smar nam zostaje, nie brudzi się, nie kurzy od dołu, to pracuje w czystości. No tutaj też możemy smarować. To pracuje czysto i, i wiadomo, ścieralność jest, jest lepsza. No i nawet właśnie przy zużywaniu się takiego zaczepu, no to zawsze, zawsze ten luz jest niwelowany, bo, bo to wszystko osiada. No i mamy sprzęg na sztywno, tak? No to jest fajne. Nie mogę teraz zapiąć, bo ogólnie to ucho jest lekkie, także wyjmę sobie to, żeby Wam pokazać, że to się faktycznie blokuje. Jest wahliwe na boki, tak? Ten sprzęg jest naprawdę, ma duże możliwości, jeśli chodzi o przechyły. No i nie wypnie nam się tutaj nic. Na takim zaczepie możemy spokojnie ciągać trzydziestotonową przyczepę, rozrzutnik, co tylko chcemy. Tak naprawdę wytrzymałość jest o wiele, wiele, wręcz dwukrotnie większa takiego sprzęgu. Piton fix, spójrzcie, jest ucho pięćdziesiąt. No i nie jest tak, że, że jest wszystko idealnie spasowane, bo ten luz jest i te szarpnięcia przy ruszaniu i hamowaniu na pewno będą. Mniejsze, większe. Piton fix też jest tak skonstruowany, że jest ku dołowi się rozszerza. Widzicie, że on tutaj jest zaokrąglony, więc jeśli maszyna dobrze będzie siedzieć, ten luz będzie mniejszy, ale jednak ten luz zawsze się pojawi. Tak samo przy zwykłym uchu czterdzieści, gdzie mamy przy przyczepach dwuosiowych, czy też yy, tandemach te uszy. No tutaj jest czterdzieści, w manualnym zaczepie mamy trzydzieści jeden sworzeń, a w sworzeń w automacie trzydzieści osiem. Czyli generalnie na baryłkowym automacie zawsze będzie mniejszy luz, a w manualu będziemy ten luz mieć no już naprawdę duży, trzydzieści jeden na czterdzieści, no to te dziewięć milimetrów To jest sporo. Przy hamowaniu, ruszaniu to czuć. Każdy o tym wie, kto chociaż raz jechał z przyczepą. Właśnie się zorientowałem, że przy sztolu do buraków mamy takie samo przykręcane ucho i chciałbym Was poinformować, że takie uszy właśnie tego producenta są montowane fabrycznie do takich marek jak Zasław, Cenkomet, Metalfach i po prostu fabrycznie producent montuje, a my później jeździmy z takimi zaczepami. Tutaj identyczne mocowanie na kulę. Fajnie było mieć taką kulę przy sztolu. Wtedy zaczep, tam gdzie zaczep transportowy, wsuwamy zaczep ten kulowy K osiemdziesiąt. No i zero luzu i sobie bezpiecznie takim kombajnem pracujemy bez tych uderzeń przód tył. A teraz jest Pudzianowski. O. <laughs> Jezu Chryste, jakie to jest ciężkie. <laughs> Chyba nie wsunę. O. I mamy K osiemdziesiąt jako tak naprawdę transportowy. Górny możemy sztola doczepiać. Zaczepy dwadzieścia cztery nie podrzuciły nam akurat takiego pasującego e, zaczepu, żeby był na kule i żeby można było tutaj podmienić. No ja nie będę używał kuli, choć gdybym miał taką możliwość, to na pewno, na pewno bym w tym kierunku szedł. Byłaby taka długa oś. Podmienilibyśmy tylko ten obrotowy. O, i zawsze trzeba pamiętać, to też tutaj zwrócił uwagę e, specjalista, z którym rozmawiałem, na to, że jak agregujemy sprzęt, to zawsze pamiętajmy, żeby jedna strona zaczepu była obrotowa. Nie może być tak nawet przy hitchu, że, że ta część będzie nieobrotowa. Widzicie, że tutaj jest, ta część oczywiście się kręci. To nie może być na sztywno. Czy to piton fix, czy, czy hitch, czy, czy inny zaczep, zawsze jedna strona obrotowa, bo różne przypadki podobno wśród rolników są i różne wypadki. Także tutaj proszę o uwagę. Jeśli chodzi o zaczep automatyczny, to chyba nikogo nie trzeba przekonywać, że jest to wygodna sprawa. Automatycznie się zatrzaskuje i tak naprawdę nie musimy wychodzić z ciągnika. Dodatkowo e, tutaj w sklepie też zaczepy dwadzieścia cztery można nabyć taki pakiet akcesoriów, e, który pozwala na zdalne otwieranie automatycznego zaczepu, czyli w każdej chwili praktycznie do każdego zaczepu można sobie dokupić taki pakiet, który pozwoli nam za pomocą dźwigni z ciągnika rozpinać maszynę. Także przy przeciąganiu jakiegoś sprzętu e, po gospodarstwie, po polu nie zapinamy hamulców, świateł, więc możemy sobie pozwolić na to, żeby spiąć i rozpiąć. Na w przypadku manualnego wiadomo, z czym się wiąże takie zapinanie. Ten zaczep potrzebuje przesmarowania. Nie chce się zamknąć, sam zakurzył się. W przypadku zaczepów właśnie górnych, transportowych większego wyboru nie mamy. Albo mamy automat, albo mamy manual. Hamulce też do picu? Powiedzą, że bez hamulców jeżdżę. Z pół dnia roboty.
Taki jest ten cytat ostatnio, że ludzie kupują, wiesz, tam jakąś furę, jest droga, raz w roku wyjeżdżają i dużo traci na wartości, ale warto, nie? Nie opłaca się, ale warto. <laughs> Zorientowałem... <laughs> Jezu, no jestem kretynem, nie potrafię w ogóle jednego zdania powiedzieć. Porównałem ceny zaczepu manualnego i zaczepu automatycznego na zaczepy dwadzieścia cztery i wyszło mi, że średnia różnica to około pięćset pięćdziesiąt złotych. Także słowami cytatu, który teraz krąży w sieci, są rzeczy, które warto i są, które się opłaca, no to moim zdaniem zaczep automatyczny po prostu warto. Warto dopłacić to pięćset pięćdziesiąt złotych. Jak widzicie, przy Arionie nie ma zaczepu dolnego, nie ma belki rolniczej, nie ma piton fixa, no nie ma możliwości zaczepienia tego y, opryskiwacza. Tutaj nawet jeśli tego y, próbuję przesunąć na dół, chociaż tutaj oczywiście ucho nie pasuje, musiałbym ucho zmienić przy opryskiwaczu, to znów nie jestem w stanie zapiąć wałka odbioru mocy, ponieważ jest to, jest to za wysokie i przeszkadza po prostu. Także na tą ramę nośną musi trafić takie urządzenie w postaci wsuwanego piton fixa i wtedy będzie można sobie pracować z opryskiwaczem tym ciągnikiem. Wszystkie zaczepy, ramy nośne, płyty adaptacyjne posiadają homologację i certyfikaty uprawniające do przemieszczania się po drogach publicznych. Mamy tutaj na wszystkie elementy roczną gwarancję producenta. O matko bosko, zimno mi w uszy, nie mam czapki. Stwierdziłem, że jej nie zakładam, bo już jest za dużo jej. A żadna inna mi nie pasowała do dzisiejszego ubioru. <laughs> Tak wyszło. Ładna pogoda miała być, ale wieje. Jeszcze taki temat. Ja jeszcze z tematów. Miał być krótki odcinek. Jak ma ktoś takiego Hardiego, to niech mi powie, czy mam się obawiać przy rozwadnianiu na przykład mocznika, nawozów, takich, które trzeba rozpuścić, e, zapchania takiego tutaj układu. Czy trzeba z tym ostrożnie, czy można naprawdę sobie pozwolić sypać i to się rozpuszcza. Ja widziałem w sieci, że no naprawdę nie uważają na to rolnicy, sypią i, i, to się, i to się rozpuszcza. A czy są sytuacje, że może się po prostu zapchać? To mnie interesuje. No i jeszcze mnie interesuje e, temat złącza ssawnego, a bardziej węża ssawnego. Czy zakładacie na końcówkę ssawną, na smok jakiś filtr, czy po prostu ciągniecie, e, nie wiem, z mauzerów jakichś pojemników. No nie wiem, bo w mauzerze, gdy się jakiś tam osad zrobi, to czy to tutaj nie zapycha filtrów, czy, czy lepiej taki filtr mieć na, na końcówce, czy nie. Ja tutaj ogólnie węża nie dostałem, także będę kombinował taki wąż ssawny skonstruować i od razu możecie powiedzieć, jaki najwygodniejszy, jaka długość najwygodniejsza. No w sumie, no, żeby nie był za długi, ale żeby <laughs> dobrze się nim manewrowało. Nie śmiej się, operator, bo to są poważne tematy. To jak tam możecie, to w komentarzach będę wdzięczny. Taki sam raz. Do beczkowozu jakiegoś, na przykład ciężkiego, albo rozrzutnika.
Konkret. Przymierzam się też do rozstawienia kół w Zetorze. Chcę osiągnąć sto osiemdziesiąt centymetrów rozstawu. Nie wiem, czy trzeba obracać jakąś gwiazdę, czy wystarczy koła zamienić lewe z prawym. Ktoś, ktoś już to przerabiał, to może mi podpowiedzieć w komentarzu, nie będę musiał już szukać. Opryskiwacz też jest rozstawiony jakoś dziwnie bardzo, już nie pamiętam, ale też nie sto osiemdziesiąt, tylko inaczej, więc też będę musiał go przesunąć. On ma od, od stu pięćdziesięciu chyba do dwustu dwudziestu pięciu możliwość rozstawu, więc, więc będzie taka możliwość. No jak widzicie, bardzo jeszcze to wszystko jest tutaj niedopracowane. Ja tylko podłączyłem sobie tutaj masę, wyciągnąłem prąd z akumulatora, oczywiście przez bezpiecznik, który zasila mi tutaj ten komputer H C dwa tysiące pięćset. Jest to najprostszy komputer, jaki występuje z tym opryskiwaczem i bardzo dobrze, nie szukam, nie szukałem czegoś bardziej rozbudowanego, bo wiadomo, jest to jakaś tam obawa przed tym, że, że to może, może sprawiać problemy. Zmienia nam w stosunku do jazdy wydatek cieczy, więc to już mi w zupełności wystarczy. Sekcje rozłączane, hydrauliczne rozkładanie. Wszystko tutaj jest. O, jeszcze odnośnie kalibracji. Jak ktoś przerabiał kalibrację, chyba są dwie możliwości w instrukcji kalibracji, to może mi podpowiedzieć, jak najlepiej skalibrować, e, jeśli chodzi o wydatek cieczy. Tutaj ten płaskownik jest oczywiście przykręcony, no można powiedzieć na stałe, ale na blachowkręty, więc łatwo jest to demontować. Cały uchwyt zrobiłem tak, by troszeczkę było pod kątem, żeby siedzenie nie przeszkadzało. Tutaj skrzynka też nie przeszkadza. Można ją otworzyć, więc to tutaj na styki było. I dojdzie jeszcze takie coś, takie pudełko. Będzie zapalniczka dodatkowo i gniazdo D I N, które widzicie tutaj będzie wstawione. Będzie można sobie podłączać. Do tego jeszcze jakiś przycisk na pewno do włączania podświetlenia belki też się tutaj znajdzie. I co, jak myślicie, Zetor da radę z tym zestawem? Dziękuję Wam za dotrwanie do końca. Zostawiam Wam link do sklepu, o którym tyle była mowa w tym odcinku. No i co? Widzimy się w kolejnym. Trzymajcie się i do zobaczenia.